Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj pokażę Wam, jak gra się Bloodborne od wydawnictwa Cool Mini or Not. Autorem tej gry jest Eric Lang, a temat jest zapożyczony z gry na konsolę PlayStation o tym samym tytule. Będziemy wcielać się w łowców, którzy zabijają różnego rodzaju potwory, będziemy zbierali ich krew, później tę krew bankowali, będziemy zdobywali coraz to lepsze sprzęty, a wszystko po to, żeby zdobyć jak najwięcej trofeów, jak najwięcej punktów za uzyskaną krew. Jest to gra półkooperacyjna, można powiedzieć. Każdy z łowców ma swoją planszetkę i będzie zbierał swoje własne tutaj statystyki, ale będziemy chcieli razem zgładzać te potwory i kto będzie najsprytniej zabijał i zadawał obrażenia potworom, ten po prostu zostanie zwycięzcą. To jest główny boss, który zawsze się pojawia jeden, ich kilku w pudełku jest i zobaczcie, on ma tak, 12 życia, będzie nas atakował żółtą kostką, macie oznaczenie, że to jest finałowy boss i on daje po każdym z dostępnych trofeów, jeżeli go zabijemy. Jego umiejętność specjalna dotyczy całej rozgrywki i w tym wypadku każdy hunter, czyli łowca, będzie miał maksymalnie 6 życia, a nie 8, tak jak w normalnej grze. Także nastawiamy sobie życie na 6 i mamy planszetkę, gdzie będziemy zbierali właśnie krew z potworów, jak również te trofea, o których Wam mówię. Ile tutaj będziemy mieli zakryte, tyle punktów dostaniemy za poszczególne trofea. Przebieg rundy jest bardzo łatwy. Każdy z graczy dostaje taką talię 5 startowych przedmiotów, macie oznaczone właśnie informację, że to startowy przedmiot. I jest tak, że najpierw odsłaniamy potwora, patrzymy, jaki przychodzi w danej turze. Odsłaniamy tego, zobaczcie, on ma 5 życia i takie trofeum, jeżeli będziemy brali udział w zabiciu jego. I pierwsze co robimy, zawsze kładziemy ilość krwi pokazaną właśnie tyle, ile ma życia. I to są punkty, które będziemy mogli zdobyć, jeżeli będziemy go uśmiercać. Jego umiejętność specjalna jest taka, jeśli on ucieknie, każdy łowca dostanie jedno obrażenie za każdą niezbankowaną krew na swojej planszetce. Czyli będziemy starali się go zabić. Potwór normalny, czyli bez oznaczenia boss, ucieka po prostu na koniec tury. Czyli mamy dosłownie jedną turę, żeby go zabić. No i gra przebiega w ten sposób. Każdy z graczy teraz wybiera jedną kartę i zagrywa ją na środek stołu. I jakie mamy karty w grze? Mamy tak, normalną broń. Zobaczcie, melee. Ona zadaje po prostu dwa obrażenia. I to dzieje się w kolejności. Pierwszym graczem jest ten gracz siedzący tutaj, on ma tutaj oznaczenie pierwszego gracza, więc on pierwszy zada obrażenia. Możecie również zrobić taki pas jak Hunter's Dream, wtedy leczycie się do maksimum, zbieracie z powrotem wszystkie swoje zużyte karty i zdobywacie jeden upgrade, czyli jedną kartę, która tam widzicie lepsze karty. Możecie mieć instant, tak? To są takie jakby na odległość bronie, które właśnie pozwalają zazwyczaj na coś zrobienie szybkiego. W tym momencie ogólnie tylko osoba jedna, która zagra ten pistolet, będzie zadawała obrażenia. Jeżeli inni zagrają, to niestety nie zadajemy, to zadajemy obrażenia dopiero w późniejszej fazie. A tak to możemy zabić potwora przed tym, jak potwór zaatakuje. Transformacja polega na tym, że wstrzymujemy się, patrzymy, co zagrają inni gracze i wtedy my dogrywamy swoją kartę, co jest bardzo mocne. No i ostatnia rzecz jest to broń, po prostu zadaje jedno obrażenie, także taka słabsza broń. I każdy z graczy teraz wybiera potajemnie jedną ze swoich kart i zagrywa ją przy potworze. Tak więc ten gracz zagrał to, ten gracz powiedzmy, że weźmie transforma, zagrywa, a ten gracz wybiera też jedną ze swoich kart, zastanawia się, co zrobią inni. Dajmy na to, że zagra o tę kartę. I teraz wszyscy zagraliśmy już swoje karty i odkrywamy, co zagraliśmy. Czyli ten zagrał broń, ten zagrał transformację, ten gracz zagrał broń. I teraz jego informacja jest taka, że jeśli jest jedynym łowcą, który zagrał właśnie pistola, zadaje od razu to obrażenie, ale najpierw jest transformacja. Czyli ten gracz zagra transformację, patrzy, co zagrali inni gracze i może się do tego dostosować. I teraz mógłby dograć tę broń, żeby po prostu nie pozwolić mu na zadanie pierwszego obrażenia i też patrzymy, czy uda nam się zabić tego potwora. To będzie tak, 2 obrażenia plus 1 to jest łącznie 3, czyli jeżeli zagram dwójkę, każdemu uda się zabić tego potwora i każdy dostanie tutaj trofeum, co jest bardzo dobre. Także w tym momencie i ja się do tego dołączę, żeby też nie być stratnym, także dogrywam broń. Jeżeli kilka osób by zagrało transformację, to znowu zakryte byśmy kładli i dopiero odsłaniali, ale w tym momencie ja byłem jedyny, więc jednocześnie. No i tak, i teraz jest rozstrzyganie tych natychmiastowych efektów, czyli ten gracz pierwszy zadaje obrażenie. Czyli w tym momencie jeden krwi, zobaczcie, trafia do jego niezbankowanego tutaj miejsca, tak? Czy to jest krew, którą stracimy, jeżeli po prostu zginiemy, czyli stracimy całe życie. To był instant i teraz jest atak potwora. Atak potwora polega na tym, że bierzemy właśnie konkretną kostkę, jaka pasuje i rzucamy nią. Aż 3 obrażenia każdy łowca dostaje. Czyli z 6 schodzimy aż na 3. Każdy łowca tak samo traci te życie. Jeszcze ten. Na 3. I na tym atak potwora się kończy. Co ciekawe, zobaczcie, mogła być trójka, a mogło być 1+. I to jest wybuchająca kostka. Czyli mamy 1+, przerzucamy, na przykład jest 3, czyli łącznie 4. Albo może być 1+ i znowu wyrzucony 1+ i znowu 1+ i znowu 1, to jest łącznie 4. Tak? Także to jest bardzo, trzeba uważać i w dobrym momencie spasować. Zagraliśmy ogólnie te karty i teraz zadajemy normalne obrażenia po ataku potwora. To jest pierwszy gracz, więc pierwszy zadaje 2, bierze sobie tą krew. Teraz ten zadaje 2, bierze sobie tę krew.
Jest niezbankowane oczywiście. I teraz tak, było atak potwora, atak łowcy, teraz jest ucieczka potwora, jeżeli by przeżył. Ale nie przeżył, zabiliśmy go, więc każdy, który brał udział w zabiciu jego w tej ostatniej turze, dostaje to trofeum, więc wszyscy dostajemy po jednym. To jest bardzo istotne, bo czasami ktoś pasuje i nie da rady go zabić, ale my go zabiliśmy i udało nam się skończyć. Tutaj jest ogólnie 10 potworów. To jest 3 bossów i 7 normalnych potworów. Karty zagrane wcześniej zostają i tak naprawdę ostatnią rzeczą, teraz osoby, które spasowały czy zagrały Hunter's Dream, by odzyskiwały swoje karty zdrowia i inne rzeczy. I ostatnia rzecz, odkrywamy potwora i patrzymy na jego efekt. Jeśli on ucieknie, każdy łowca dostanie 2 obrażenia. Dostajemy tutaj, zobaczcie, to trofeum, jak zabijemy, on też żółtą kartę ma i ogólnie 5 życia ma ten potwór, więc kładziemy 5 na nim i zabawa zaczyna się od początku. Pierwszego gracza przekazujemy do następnej osoby przy stole, więc powiedzmy, że ten gracz dostaje zgodnie ze wskazówkami zegara. I znowu zagrywamy po jednej karcie. I teraz co chcemy zrobić? On ma 5 życia. Jest mała szansa, że go zabijemy, bo zobaczcie, że tutaj już dwójki zostały zagrane, więc ten gracz zagra, powiedzmy, transformację. Poczekamy, zobaczymy, co się wydarzy. Ten gracz od razu zagra pas, czyli Hunter's Dream. Może nawet zagrać tutaj nawet zakryty na te poprzednie karty, które nie zostały przez nam zblokowane. A powiedzmy, że ten gracz pójdzie bardzo ryzykownie. Chce zdobyć więcej krwi, więc 2 obrażenia zada. I teraz na 3-4 odsłaniamy nasze karty. Transformacja. Ten ma pas, a ten ma zadawanie obrażeń. On jest w sumie pierwszy, więc na pewno zada te dwa obrażenia, zależnie od wszystkiego. Teraz czas na transformację. Ten gracz patrzy, co inni zagrali. Widzi, że nie zabijemy tego potwora, więc też może zdecydować się na pas. Czyli zagra w Hunter's Dream. I co jest ważne? Do końca tury każde obrażenie od potwora jest dzielone na 2, czyli jeżeli zada nam 4 obrażenia, my dostajemy tylko 2. Także jest duża szansa, że po prostu uda nam się przeżyć. Odzyskamy całe zdrowie, dostajemy nawet lepszą kartę upgrade'u i od nowej tury już mamy wszystkie karty na ręku, także to jest bardzo, bardzo fajne. I co? Teraz jest atak potwora, bo nikt nie ma instanta, więc atak potwora, rzucamy kostką. 0 obrażeń, także dosyć szczęśliwie dla tego gracza. I teraz rozpatrujemy normalne ataki. Tak? Oni oczywiście nie atakują, bo oni spasowali, ale ten gracz zadaje mu 2 obrażenia. Tak, wtedy on zadał jedno, więc teraz łącznie ma 3. I ci gracze nie zadają żadnych obrażeń. I teraz jest właśnie Hunter's Dream, czyli w tym momencie osoby, które to zagrały w kolejności grania, czyli ten gracz jest jakby wcześniej, bierze z powrotem wszystkie karty na rękę, leczy się do maksymalnych 6 punktów zdrowia Czyli ma 6 i wybiera sobie jeden upgrade. Jakie to mamy karty? Mamy tak. Instant effect, to przede wszystkim 3 obrażenia, więc bardzo mocna broń. I teraz tak, każdy łowca, który zagrał niebieską kartę ataku dystansowego, w tej turze musi oddać jedną niezbankowaną krew mi. To jest, zobaczcie, <laughs> bazuka, wyrzutnia rakiety, 2 obrażenia zadaje potworowi i każdy inny łowca dostaje jedno obrażenie. A to jest, zobaczcie, leczenie. Leczymy się do maksimum, bierzemy jedną niezbankowaną krew od każdego łowcy, który ma więcej, ogólnie rzecz biorąc, zebranej krwi niż ja. Ja będę chyba taki, że wezmę tę kartę na rękę i ten gracz robi to samo, tak? Czyli on też bierze wszystkie zagrane karty na rękę, wybiera jeden upgrade z tych dwóch, które zostały, więc powiedzmy sobie weźmiemy to. I dopiero teraz, jak już wszyscy wzięli swoje upgrade, dopiero teraz zakładamy karty. Życie do maksa, czyli 6 wraca i bankujemy krew. Tak? To jest właśnie ważne, że osoby, które użyły tej karty, mają już bezpieczne. Już stąd nie da się nigdy tej krwi zabrać, także już mamy ją zapewnioną. I teraz niestety ucieka potwór. Zobaczcie, mimo że miał 3 życia, nie jest bossem, więc automatycznie ucieka. Czy jest discardowany i idziemy w kierunku końca gry. O, tu już jest, zobaczcie, mocny. Nie ma żadnej umiejętności specjalnej, ale ma też aż 7 życia. 3, 5, 6, 7. Życia na nim kładziemy. I teraz dalej walczymy. Czyli tak, ci odzyskali karty, ten jeszcze nie do końca. Daje pierwszego gracza następnemu. I dalej w ten sam sposób gramy. Czyli ten, zobaczcie, ma już skrajne kartę, ale dalej oczywiście może tutaj próbować coś zrobić. On jeszcze ma na ręce transforma, więc teraz zagra transforma, czyli będzie czekał, zobaczy, co inni gracze zagrają. Ten gracz od razu <laughs> weźmie swoją najlepszą broń, którą pozyskał w ten sposób. A ten gracz, powiedzmy, że zagra właśnie tego kanona. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i odsłaniamy oczywiście. Transform. Tutaj jest broń za 3. O, i teraz jest niestety broń niebieska. I co się dzieje? Ten gracz teraz decyduje, jaką kartę chce dograć. Może jeszcze zaryzykować i dorzucić to, ale obawiam się, że z żółtej kostki tutaj może wyrzucić więcej niż 3 obrażenia. Jest takie ryzyko, że wyrzuci 3, wtedy straci całą niezbankowaną krew, więc nie chcę tego zrobić. Więc zagramy po prostu na razie... A, dobra, jeszcze spróbujemy. Może uda nam się zabić. No tak, mamy 5, to jest szóste, więc nie uda nam się tego zabić. Nie, więc teraz lepiej, żeby teraz spasować faktycznie. Lepiej spasować, jeżeli miałby powiedzmy 6 życia, no to mógłbym chcieć po prostu zrobić trofeum, ale w tym wypadku mi się to nie opłaca, więc zagrywam pas.
I rozpatrujemy od tego gracza. Efekt natychmiastowy. Każdy, który zagrał niebieską kartę, musi mi oddać jedną niezbankowaną krew. Patrzymy, co on ma. Niestety wszystko ma zbankowane, więc mnie to nie dotyczy, ale tu jest też natychmiastowy efekt. To jest rozgrywany jakby po mnie, bo jest drugi w kolejności. Każdy z hunterów dostaje jedno obrażenie. Więc niestety tak, jedno w zaokrągleniu podzielić na dwa jest nadal 0. Tutaj dopiero by musiał zadać dwa obrażenia, bo zakrąglamy w dół, także na szczęście nic mi się nie dzieje. Ale ten gracz normalnie dostaje niestety jedno obrażenie. I tyle, bo on oczywiście siebie nie atakuje z tego. I teraz dopiero atakuje potwór po tych wszystkich instantach. Więc rzucamy żółtą kostką tak samo. Tylko jedno obrażenie. Także całkiem fajnie, bo tylko jedno tutaj, czyli na 4. Ten schodzi na 5. A ten gracz nie schodzi w ogóle, bo znowu dzielimy na 2 i na szczęście nic mi się nie dzieje. Także w sumie nie musiałem teraz, mogłem jeszcze zabrać krew i dopiero zbankować, ale jak już tak się wydarzyło, to nic się nie szkodzi. I teraz my atakujemy. Więc tak, 3 obrażenia. Ja tutaj zadaję. Niezbankowana krew. Ten 2 obrażenia zadaje, więc potwór został na 2 życiach i niestety nikt nie zabije. Więc ten potwór będzie uciekał w tym dokładnie momencie. Teraz potwór ucieka, czyli odrzucamy go i ten gracz przywraca sobie wszystkie karty na rękę, leczy się do maksimum. Tak, 6. Bankuje sobie całą krew. I w tym momencie wybiera sobie z upgrade'ów. Co my tutaj mamy? Mogę, zobaczcie, wejść do Hunter's Dream, jeżeli mam najwięcej krwi. Także fajne. A nie, chyba że mam najwięcej, czyli muszę mieć być jednym z graczy, który ma mniej. Tutaj każdy łowca, który zagra melee, zadaje jedno mniej obrażenia, także można tutaj grać komuś na nosie i chyba na to się zdecydujemy. Mógłbym jeszcze tutaj leczenie wziąć, ale na razie nie biją aż tak mocno te potwory, więc liczę, że jeszcze mi się tutaj uda. Także wziąłem wszystko, oni zagrali, więc tak naprawdę odkrywamy teraz nowego potwora. Zobaczcie, kiedy jest odkrywany łowca mający najwięcej kart na ręku dostaje 2 obrażenia i jest czerwona kostka. Czyli tak dokładamy. To nadal nie jest boss, czyli bossowie jeszcze tu wszyscy są.
Duża krew to jest 5. Osoba, która ma najwięcej kart na ręce. Chyba niestety to będzie ten gracz. Bo teraz spasował, także będzie za to ukarany. Ma tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ten gracz ma 5 i ten gracz ma 5. Więc niestety ten dostaje 2 obrażenia. I pierwszy gracz oczywiście jest teraz tutaj. No i widzicie już, jakby to przebiegało, tak? Czyli zagrywamy jednocześnie karty, zadajemy obrażenia swoim przeciwnikom. Gra się kończy w momencie, kiedy wyczyścimy całą talię, czyli zobaczcie, 10 potworów zabijemy. Tutaj bossowie są, którzy nigdy nie uciekają, mają więcej życia, są groźniejsi i dają więcej trofeów, bo aż 2 trofea, mają też jakieś umiejętności specjalne bardzo mocne. Po tych wszystkich kartach walczymy z bossem ostatecznym, który ma bardzo dużo życia, bo ma aż 12, ale daje 3 trofea. W tym momencie jak jego zabijamy, gra się kończy i punkty nasze zwycięstwa to jest cała zbankowana krew, czyli to tak naprawdę nic nam nie daje, tylko zbankowana krew plus te punkty za nasze trofea zabrane. Tak? Wszystko sumujemy, kto ma najwięcej, ten zostaje zwycięzcą. Także widzicie, bardzo prosty koncept, Bloodborne, gra karciana. Jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat jakby naszej opinii, jak nam się grało w Bloodborne, że chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, przejdźcie do podsumowania recenzji, gdzie w kilku słowach powiem, czy nam się gra podobała, czy też nie. <laughs> I na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!